Siemalutki. Strasznie mi woda nieładnie w oczku wygląda. I myślę, co jest, co jest. Pewnie filtr zapchany. Podłączyłem drugi. W drugim. Pech chciał. Spaliła się lampa UV. I co się okazało? Nie wiem jakim cudem zagiął się wąż od pompy do filtra z beczki. No tam latałem, trochę urzędowałem w tamtym miejscu, ale jak? Nie mam pojęcia. I zabrałem się za czyszczenie. No, filtr nie był brudny. Czy wiadomo, no ale przepływ wody był. No i tak, pokażę wam, jak jest zrobiony. Trzeba będzie wybrać się do jakiejś Castoramy po lampę. Oczko trochę przymałe, ale kiedyś będzie większe. I mój towarzysz, rybok, nic nie łapie, bidny, bo nie ma haczyka. <laughs> Ale przynajmniej mam miejscówkę, gdzie są ryby. Ja tego szczęścia nie mam. To idziemy oglądać dalej. To jest ten mały filtr, który odpaliłem dodatkowo. W nim spaliła się lampa. Moczę Nie mam tej chemii przy sobie, pokażę wam później. Tu mamy keramzyt, taka szmata leży na wierzchu, to jest włóknina, tak na truskawki. Jest pełno takich robaczków. Namoczymy w tej chemii. To jest jakiś tam antybiologiczny. Antybiologiczny, no. Do oczka powinno się to wlewać. Ja stwierdziłem, że doleję do tego, jak tu czyszczę. Taki trochę większy roztwór. I idziemy. Takie coś.
A beczka wygląda tak. Tu jest zawór do spuszczania syfu. I tu też jest zalane tym czymś. Takie rurki pociąłem na dno. Siatka <clears throat> do elewacji. I takie coś, tylko się połamało. To daję na spód. I myślę dociąć jakiś kawałek rurek tak do kanalizacji, żeby podłożyć. To jest dobry plan. Ale zimna woda. O, ze studni. I teraz tak. Wiercimy sobie dziureczki. Fajne wiertełko. I teraz drucik. I drucik tu, i drucik tam. Ja te patenty dobrze znam. Życie nauczyło kombinacji. Także na druty wszystko robię. Lali lalu. <clears throat> Cyk sekatorkiem. Ten sekator zrobił większość elektryki u mnie w domu. Się dziwię później, że nie ostry. I drucik tu, i drucik tam. Ja te patenty dobrze znam. Będzie się trzymać? To trzeba tak. O, zrobimy tak. Cyk. Za krótkie chyba uciąłem. No i chuj, no i cześć. Nie tak zrób, Rafał. O, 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 o. Też się będzie trzymać. Musi. O. O. Żeby tylko nie przewróciło się. Tu i tak jak keramzyt to ciśnie, to jeszcze kamyki na wierzch. O, i zawiń. Trzyma się, trzyma. Będzie git.
Inżynierii, kurwa. Może syfu narobić na stole. Może wiatr jak przyjdzie, to posprząta. I drucik tu, i drucik tam. A te patenty dobrze znam. La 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 la. I na skrętkę się trzyma. Hopsa, hopsa, riki, tiki. Tak to pewnie wytnę te moje śpiewy. I hops, i hops, tu zawiń. Tu zawiń. Jest git. Tutaj się zaprze o ten zawór. Dobra, idziemy dalej. No, znalazłem trochę materiału. Tu już mamy na wierzch luksus deskę. Tylko trochę krzywa. To damy na tak. Na pół. Zobaczymy. A te damy na spód, żeby nie chodziło w ziemię. Bo tu jest taka ziemia, że jak namoknie, pod wpływem ciężaru wszystko się zapada. A jak jest sucho, to ciężko sztychówkę bić. Ile myślicie będzie miała beczka szerokości? Podstawy 40, 50? 40 chyba. Kurde, jak raz. A idę! Na oko, kuźwa, na oko. Tu, tu. Kurwa, prowadnica za krótka. Tak trzeba dać. O. Dawaj. Po co to jest? Po co to kurwa jest? Popatrzcie, jaki mam patent na statyw. Tu jest od samochodu ten do telefonów taki cynkwajs. O hops. I sobie przykleiłem do kamerki z tyłu, tylko okrągłe małe takie. I ciach sobie przyczepiam. Nie latam ze śrubkami, kurwa. Nie kombinuję. A na łeb nie zakładam, bo mam tego case'a podwodnego i nic nie słychać. Dobra, działamy dalej. Będzie tak. Nikt tego nie będzie oglądał. Zarośnie, kurwa, mać krzakami.
Nawet chyba tej dużej deski nie zużyję. O! Przyniosłem wkręty, są. Dajcie mi tylko wkręty. Będę je kręcił jak pierdolnięty. Są najlepsze wkręty do drewna, jakie w ogóle ktokolwiek wymyślił. Na Torxa. Wszystko nimi skręcam, a drogie takie, tak mi kurde, ale tak idą, że szok. Dobra, to też na pół pierdolnie. O! Każdy pilarz wie i był w szoku, jak to trociny miał w gumioku. Łe, ale spierdoli. Nie, tak zrobimy. Tniemy to na równo. Wyjdzie z tego gówno. Jakbym się miał pieprzyć tak całe życie ze wszystkim, to bym miał dużo dzieci. Przytrzymaj sobie nóżką, o. Aleś kadr zrobił, kurwa, mistrzostwo świata. O, matko bosko. Pewnie już nie oglądacie, bo mnie w dupie macie. Trzyma, trzyma. Daj jeszcze jednego. To wdupcymy. O. Dobra, mamy to. Teraz tu spód zrobimy. O. Zaznacz. W ogóle teraz to mi do głowy spoko pomysł wpadł. Bo mam koła stare. Stalówki zardzewiałe od BM-y.
Nawet z oponą bym postawił na tym kole. I byłoby na wieki. A to zgnije zaraz, szlak trafi. Wyjebunda. Luksus są te wkręty. Dajcie mi tylko wkręty. Będę kręcił je jak pierdolnięty. Wkrętareczka dla Waldeczka. No i już jest paleteczka. Byle jaka, ale jest. No i luks. Co tu więcej się kurwa pieprzyć z tym? Będzie, jak na wieś to będzie. Tak, o. Tak się postawi. Tutaj to kurwa. Nie, znajdziemy coś jeszcze. Tu w środku jeszcze wstawić. Tu, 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 tu. Bałagan jak cholera. A. To jest miskant olbrzymi. Jest połowa czerwca, dopiero spełnia funkcję żywopłotu. Nie polecam jako na żywopłot. Całą zimę mam taki piękny widok. A w ogóle jesienią to te liście fruwają wszędzie, znaczy w zimę. A ze względu na to, że to ma działać jako od sąsiada tam się troszkę odgrodzić, no to spełnia funkcję swoją może 4 miesiące. Także zastanówcie się. O, widziałeś. Drewno schnie. Drewutnia z palet. Z drugiej strony wam pokażę jeszcze. Tu mamy na rozpałkę. Tutaj w skrzyneczkach szyszki na rozpałkę. Ogólnie to mam kominek. Tu mi zacieka i. Leje się woda. Albo jakąś rynienkę wymyślić, albo jeszcze kawałek blachy podłożyć. Będzie. Ja tu tam się nie pieprzę z takimi kurde pierdołami.
Cyk i hops. Trochę za wąskie. A ty się przejmujesz. Nie przejmuj się. Ogrodowy szał Waldek będzie miał. La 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 la. Dajcie mi tylko wkręty. Jestem nieraz pierdolnięty. Dobra. Idziemy za... O, ale kurde, rączka do noszenia. Luksus. Teraz przeprawa. Tutaj wczoraj deszcze padały, to dorobiłem taką rułę, żeby się trochę woda wymieniła. Muszę coś wykombinować, żeby stale deszczówka. Hops. Leciała do oczka. Zaraz wam coś pokażę. O, i beczka stoi tutaj, za krzoczkiem. No i luksus, kurkę. Luksus. Pokażę wam, jakie kurwa kolanko zrobił Waldek. Rany, jakiś ty druciarz jest. No oglądasz się tego kurwa majstra łazapa. O, wyletało. Dobra, nie będę się pieprzył. Polecam miętę przy tarasie, komary odstraszę. Tu są kamyki, co keramzyt jest przygnieciony, też trzeba będzie umyć. No. Działamy dalej, bo nie ma czasu. Dobrze, płukamy, dobrze.
I tak razy 3. O co chodzi z zaworem, że zawór jest na ziemi. O nie, tu się obluzowało. A takie ubytki to. I spuszczam tą wodę z tym całym środkiem. Jeśli można to wlewać do wody i się rybom nic nie dzieje, to raczej na trawę też można wylać, nie? Myślę, że to nic się nie stanie. I teraz umyjemy szmatę. Raczej swojej dawnej barwy nie odzyska. Wody w beczce nie ma, jest jeszcze. Dobra, niech się wyleje. Trzeba dwa worki nowe, bo dziury są. I hops. Odkręciło to się? O, dokręć pan trochę. Jak to będzie deczko ciekło, to się nic nie stanie chyba. I tak idzie tu rura. Woda z oczka wpływa na dół. Dalej ten patencik. Cyk, wkładamy. O! Trochę muszę ulżyć. Hops! Do dziurki. Cyk. O, i o to mi chodziło. Żeby tu się na czymś sparło. I woda idzie do góry. Przez te kamyki, przez to wszystko. I wypływa tędy do oczka. Następnie idą te siatki. O. Jest ich 4 albo 5. Później To był wąż do melioracji, do odwodnień taki z dziurkami, pociąłem szlifierką. No i na to jedną kładę siatkę, tą. I później dookoła keramzyt. Na to idzie ta płachta jako ostatni element filtracyjny. I wtedy to już jest na wysokości tego. Idzie to i dookoła obkładam kamieniami, aby nie podniosło, bo keramzyt pływa po wierzchu. Po wierzchu. Unosi się na wodzie. Nie składam tego tutaj w całość, bo bym to musiał nieść ładny kawałek, że muszę to rozebrać i złożę tam na miejscu i pokażę Wam, jak wygląda już odpalone.
Co maluchy? Jestem w trakcie montażu. Się okazało, że poprzestawiałem GoPro i nie mam nagrań. Połowę. Ale pompka chodzi. Tutaj ten drugi już zdążyłem wyczyścić. Zbiera z wierzchu. I po jednym dniu woda trochę ładniej wygląda. Jest Andrzej. Przywitajcie się z Andrzejem. Kochany Andrzej. No i tak. Ale jaja. No. Zrobię jakieś takie przebiteczki telefonem. I kończymy. Trzymajcie się do następnego. Jak zwykle ja <laughs> się spodziewałem, że jak na pierwszy film to będzie jakaś gafa i trochę za długie wyszło. No. Może w przyszłości nie będę miał takich problemów. Siemanara. Ja tam zabawa.